Osiągnięcie pięćsetnej stacji MOYA jest dla nas kamieniem milowym, jest zwieńczeniem piętnastu lat pracy. Zbudowaliśmy tą sieć od podstaw, od zera. Właściwie nikt nie wróżył nam sukcesu na samym początku. Odczuwamy dumę i satysfakcję z tego, co osiągnęliśmy i myślę, że na to liczę, będzie nam trochę łatwiej dalej się rozwijać, bo jesteśmy już bardzo rozpoznawalni na rynku. A klienci to widzą, rynek to widzi. Dla naszych klientów, zwłaszcza tych biznesowych, olbrzymie znaczenie ma to, że jesteśmy marką polską. A ten sentyment do tego, żeby wspierać wzajemnie polskie produkty, wraca, co nas bardzo cieszy. I myślę, że będziemy starali się to wykorzystywać również w przyszłości, oferując coraz wyższy standard i lepsze produkty właśnie naszym klientom. Widzimy, że sentyment dla rynku paliwowego ogólnie, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie robi się coraz lepszy. Wybór Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych i jego słynne wierćmy dalej, myślę, że, że poprawia sentyment dla naszej branży i trzeba to wykorzystać, trzeba dalej się rozwijać. Mamy jasno określone plany. Może już nie będziemy tak ścigać się na samą liczbę stacji, będziemy pewnie bardziej selektywni, dobierać lepiej lokalizacje w kontekście uzupełnienia białych plam i oferty dla klientów, ale myślę, że utrzymamy miano najszybciej rozwijającej się sieci stacji paliw w Polsce. Na dzisiaj mamy zbudowany portfel nieruchomości do budowy stacji na najbliższe dwa, nawet do trzech lat. Także nie musimy się martwić w ogóle o nowe lokalizacje, podstacje własne w tej perspektywie. Są to bardzo dobre lokalizacje w topowych miejscach, przy nowo budowanych drogach, też biorące pod uwagę zmieniające się okoliczności. Na przykład kiedyś bardzo popularne były lokalizacje w centrach miast, teraz bardziej potrzebne są lokalizacje podstacje na obrzeżach miast, więc właśnie tam chcemy się lokować. Uzupełniając oczywiście naszą ofertę o stacje franczyzowe, które są dla nas bardzo ważne i, i co roku kilkadziesiąt obiektów franczyzowych też chcemy dokładać do naszej sieci.